Podczas tego pytania egzaminacyjnego musimy omówić hak oraz ocenić stan techniczny tego haka. Należy wspomnieć tutaj o dwóch standardowych normach, które będziemy mieć przy hakach, czyli maksymalne wytarcie gardzieli haka, które może wynosić dziesięć procent wartości nominalnej oraz rozwarcie gardzieli haka, które może wynosić pięć procent wartości nominalnej. Gardziel haka, proszę Państwa, to jest ta część. Wobec tego wytarcie gardzieli haka będzie znajdowało się tutaj w tym miejscu, ponieważ jest to jedyne dopuszczalne miejsce, gdzie może znajdować się zawiesie. Nie robimy oceny, nie robimy pomiarów, tylko i wyłącznie omawiamy tą próbę. Ten pomiar robi nam konserwator przede wszystkim i to on dokonuje oceny stanu technicznego dokładnie haka. Rozwarcie gardzieli haka mierzy się od tych dwóch punktów, które są zawarte na haku. Maksymalne rozwarcie jest to pięć procent wartości nominalnej. Na haku bardzo często możemy jeszcze znaleźć takie informacje jak W L L, czyli jest to dopuszczalne obciążenie robocze. Jak widzimy, wynosi tonę sześćset. Czyli w tym przypadku można zauważyć, że ten hak jest nieprawidłowo dobrany do tego urządzenia, ponieważ udźwig jest maksymalny tutaj dwie tony, a hak jest tonę sześćset. Ze względu na to, że w takim stanie kupiliśmy ten żuraw, a jest on tylko i wyłącznie na, na typowe szkolenia, nie zmieniamy tego haka, ponieważ nie podnosimy więcej niż nim dwieście kilogramów. Ponadto hak, proszę Państwa, musi się swobodnie obracać. Zapadka musi działać prawidłowo, czyli odskakiwać. Mocowanie haka warto sobie zweryfikować, czyli chodzi tutaj o mocowanie tej śruby oraz elementy blokujące. Również sworzeń mocujący wraz, proszę Państwa, z zawleczką. Zawleczka, która znajduje się z tej strony. Po takiej ocenie haka pytanie mamy zaliczone.